Cześć widzowie, z tej strony Alex i witam was w następnym odcinku z Hide and Seek Color. Na razie jeszcze rozgrywki nie ma, więc możemy pooglądać sobie poszukiwacza. Bo widzę, że zbiera pieniądze. Tutaj jest, nie wiem, jaki jest kolor, to jest najgorszy właśnie. Dobra, gdzieś biegnie. O! No niestety. Zatrzymała się, czemu? Dobrze. Dobrze, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. <clears throat> Uciekaj, mówię, no uciekaj. Szkoda, że nie mogę jakoś czegoś zrobić. O! No niestety. Ha! No, marzec. Dobra. Dobra. Przerwa jest na razie. Marzec, który serio jest marzec. <laughs> Marzec. Co ty robisz? I like Goji. Dwóch. Dwóch. No jaja sobie robicie. Proszę ja, proszę ja, proszę ja. Elniachu jakaś. Dobra, zielony. Ej, akurat wszystkie są tutaj kolory. O, jest. Dobrze. No dziewczyno, co ty robisz? Ona chyba nie rozumie, o co chodzi w hide and seek. Dobra. Ten poszukiwacz tak się patrzy.
No. <laughs> Są na czerwonym i na różowym. Jezus, powiedziałaś tylko nas niebezpieczeństwo. W pobliżu czerwonym. Dobrze, na razie jest git. Znowu? Dobrze. Dobra, się ruszę, gdzie będzie śmieszniej. Wiem, że mnie widzi. Ha! No. Na razie jest git. To nie czerwony, to nie jest czerwony. Chyba że różnie mają. Dobrze. Ej, niebieski, niebieski ten i żółty. Co? Nuby? Co jest? I serio są te dwa nuby. On chyba nie rozumie. Nie, to nie działa tak. Nubie, wracaj. <gasps> Uff. Kurczę. Dobrze, na razie jest git, na razie jest git. Na razko jest gites. Proszę, aby żaden z kolegów do mnie nie zadzwonił. Bo było źle, bardzo źle. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tam jest. A. To no niebieskim. Na razie jest git. <laughs> Lubię. Ja ci współczuję.
Jezus! Proszę, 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 proszę. Nie widź mnie. Mak Roblox. O, tylko ja 4 osoby tylko znalazła. Dobrze. Co jest tu? Przez nim prześwituję. Dobrze. Dwa. Dwa, proszę was, ludzie. Aż nie mam 10 robotów. Jest! Mamy dwóch. To zwiększa jeszcze szansa. Podwójna. 4%. Marzec! Wiedziałem, wiedziałem, że zostanie. Ja, proszę, ja, proszę, ja, proszę, ja, proszę, ja. A, Mazu. Marzec i Mazu. Dobra. Lepiej lecieć na górę. Dobrze, jest. I tam już jedna osoba zginęła. Tutaj ta powinna zginąć. Aj! No niestety. Dobra, jest kina. <laughs> Powinien być biały, ale już okej. Dobrze. Jest, jest, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. No jakie teraz kolory, jakie teraz? No gdzie jest, gdzie, gdzie? O, tutaj, tutaj, tutaj. Uff, dobra, mamy to. Uff. Jezus, do mnie prawie nas straciłeś!
Nie stój tak! Niech to! Ja! Dobra, widzowie, ja chyba będę kończyć na ten odcinek i papa, widzowie. Do następnego. Pa!